Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i zapraszam Was na haul kosmetyczny. Pokażę Wam moje zakupy z ostatnich tygodni. Nie ma tego jakoś bardzo dużo, ale wydaje mi się, że są tutaj interesujące produkty. No i standardowo zapowiedzi tego, co będzie się działo na kanale. Zaczynamy od Rossmanna i od pierwszego produktu, który kupiłam wczoraj. Jest to paleta Lovely Cupcake. To jest paleta z serii tych paletek szesnastek. I powiem szczerze, to nie są moje kolory, bo to są takie bardzo wiosenne, troszeczkę pastelowe odcienie. Róże, błękity, mamy nawet taki złoty, powiedziałabym perłowy cień, taki złoto-żółty, więc to nie jest do końca moja kolorystyka, ale doszłam do wniosku, że przetestuję ją z Wami na kanale, dlatego że ostatnia paletka, taka szesnastka brzoskwiniowa, bardzo dobrze mi się sprawdziła i powiem szczerze, często po nią sięgam, więc przetestujemy tą paletę. Ona na ten moment kosztuje w Rossmannie niecałe 16 zł, także jakbyście chcieli ją kupić, to teraz możecie ją złapać za pół ceny. Przechodzimy dalej i tutaj mam już tylko pielęgnację i rzeczy do paznokci. Jedyny produkt z kolorówki to jest właśnie ta paletka. Jeśli chodzi o pielęgnację, kupiłam sobie trzy produkty z serii onlybio ritualia. Tak bardzo spodobał mi się ten krem pod oczy, który Wam już polecałam na kanale, że stwierdziłam, że muszę coś innego kupić. Jak tylko będzie w promocji, to złapię i przetestuję. I akurat ta seria też jest teraz w promocji w Rossmannie. I mam tutaj olejek do demakijażu i masażu twarzy. Ostatnio testuję olejek z Eveline. Chyba Wam go nie pokazywałam w ostatnim haulu, bo później go dokupiłam. I testuję ogólnie całą serię kosmetyków Eveline. Niedługo recenzja będzie na kanale. Także stwierdziłam, że chciałabym olejek, bo tamten olejek z Eveline, przyznam się szczerze, bardzo mi się spodobał. Także tutaj mam olejek, 98% składników pochodzenia naturalnego. I mamy tutaj produkt wzbogacony płatkami róż i olejem z orzechów brazylijskich. Zobaczcie, jak to wygląda. No to jest po prostu przepiękne. Mamy tutaj zatopione płatki róż. Dodatkowo mamy szklaną buteleczkę, więc to jest naprawdę porządnie zrobione. Ten olejek w cenie regularnej kosztuje coś koło 40 zł, więc to nie są tanie kosmetyki, ale w tym momencie możecie je kupić w Rossmannie taniej, także jeżeli lubicie tą serię Ritualia albo chcecie przetestować, to polecam właśnie teraz się zainteresować tymi kosmetykami. No mi się ta buteleczka, ten słoiczek bardzo podoba. Mamy tutaj pompkę, więc wszystko jest fajnie zrobione. Dodatkowo ta szata graficzna, taka troszeczkę, wiecie, przybrudzony róż, no wszystko się ze sobą zgadza. Więc nie dość, że to będzie ładnie wyglądało w łazience, no to jeszcze mam nadzieję, że będzie fajne, bo jeśli chodzi o te płatki róż, no to to mnie kupiło. Bardzo mi się ten produkt podoba wizualnie, no ale zobaczymy, jak będzie z jego działaniem. Drugi produkt to jest balansujący tonik do twarzy i tutaj mamy esencję na bazie hydrolatów z białej herbaty oraz róży o właściwościach uspokajających, kojących i nawilżających. Także to jest taki typowy kojący, nawilżający tonik. I znowu mamy tutaj szklaną butelkę, znowu mamy taką pompkę. Co do pojemności, w tych dwóch produktach mamy po 150 ml. Tonik był troszeczkę tańszy niż ten olejek. Jak przetestuję, oczywiście dam Wam znać na kanale. Zobaczymy, czy będą fajne, czy nie fajne. Trzeci produkt, na który się zdecydowałam, jest to brązujący krem do twarzy i ciała. Znowu mamy 98% składników pochodzenia naturalnego. Tutaj mamy większą pojemność, 250 ml.
Jeśli chodzi o opis, jest to zmysłowy promień słońca zapewniający trwałą i złocistą opaleniznę. Formuła lekkiego kremu o kuszącym orientalnym zapachu dzięki zawartości oleju z baobasu i masła kakaowego pielęgnuje wrażliwą skórę i zapobiega jej przesuszaniu. Może od razu sprawdźmy sobie, jak ten produkt pachnie. Pojemność jest ok, naprawdę. Tutaj mamy dużo tego produktu, pod sam korek tak naprawdę. No powiem Wam, że ten krem nie pachnie jakoś orientalnie, raczej delikatnie. O kurczę, ale to jest taka formuła, jaką ja lubię najbardziej. To jest takie gęste, zbite masło, które się musi nam rozpuścić, które musimy sobie jakby wtłoczyć w skórę. Uwielbiam takie produkty, takie właśnie gęste, treściwe, jakby takie zimne masła. Takie gęste masło wyrabiamy troszeczkę na skórze, wiecie, rozpuszczamy i to jest naprawdę takie bardzo przyjemne. No uwielbiam taką formułę produktów do ciała, produktów nawilżających, także tym jestem kupiona. Zapach jest ok, ale powiedziałabym, że bardzo delikatny. Dwa mydełka do rąk, są to klasyczne kostki, jest to Luxia i widziałam te mydełka u mojej bratowej, powiem Wam, że zakochałam się w tych zapachach. One bardzo, bardzo mocno, intensywnie pachną. To jest taka prawdziwa, soczysta brzoskwinia. No i mamy tutaj właśnie zapach soczystej i dojrzewającej w słońcu brzoskwini. A drugi zapach jest to malina z cytryną. Malinowo-cytrynowa lemoniada. Niby takie nic, niby zwykłe mydełka, ale one bardzo intensywnie pachną i ja takie właśnie mocno pachnące mydła czasem wkładam do szafy czy do szuflady. Więc to nie są tylko mydełka do rąk, mają też inne zastosowania. Coś do kąpieli, wzięłam sobie kulę do kąpieli i jest to wersja błyskotka. I mamy tutaj 6 kul po 50 gramów, dwie kule jagodowe, dwie kule arbuzowe i dwie limonkowe. I to jest wersja kul z drobinkami, z takim brokatem. Jeśli chodzi o te kule, kupowałam je wczoraj razem z paletą i one były na promce chyba za 11 zł. Także jak coś, to też polecam, bo kupowałam już wcześniej te kule z Manufaktury Piękna i one są naprawdę spoko, a cena jest bardzo niska. Jeśli chodzi o Rossmanna, zostały mi jeszcze produkty do paznokci. Kupiłam sobie jakiś czas temu 3 produkty z Semilaka. Wszystkie były w promocji. Pierwszy produkt jest to primer pod lakiery hybrydowe. Taki wiecie, wysuszacz, odtłuszczacz. Ostatnio mi się skończył primer, miałam chyba z Elisium. Stwierdziłam, że wezmę, bo te produkty były chyba na zniżce minus 50%, także wyszły po kilka złotych. Drugi produkt to odżywka 10 w jednym i powiem Wam, że nawet nie wiedziałam, że Semilac ma takie klasyczne odżywki. Wzięłam sobie, bo czasem jak ściągam hybrydy, to robię sobie tak 2-3 dni przerwy, no i wtedy coś takiego się przyda. A trzeci produkt jest to taki preparat do usuwania skórek. Dawno czegoś takiego nie testowałam, nie używałam. Kiedyś to miałam i pamiętam, że mi się dobrze sprawdzało. No a że kosztowało chyba około 6 zł, to sobie wzięłam. Wzięłam sobie jeszcze lakier hybrydowy z Eveline i wybrałam sobie kolorek Light Nude 315. Taki wiecie, bardzo delikatny, nudziakowy kolor. Nie pamiętam, czy te lakiery były w promocji, ale chyba tak. I wzięłam sobie jeszcze klasyczny lakier i ten lakier wzięłam do malowania paznokci u stóp, bo tam nie robię hybryd. I jeśli chodzi o ten kolorek, to jest 107. To są lakiery jakieś, wiecie, z serii 7 Days Gel Lakier, czyli mają być bardziej długotrwałe.
Niby mamy napisane, że bez lampy, ale właśnie mają wytrzymać 7 dni, no i szybko wysychają, a to jest bardzo ważne, jeśli chodzi o takie zwykłe lakiery, bo ja od nich odeszłam właśnie ze względu na to, że długo musiałam czekać, żeby one mi wyschły. Nigdy tego nie lubiłam, także teraz noszę tylko hybrydy, a na stopach noszę takie klasyczne lakiery. Myślę, że bardzo fajny czekoladowy brąz, podobny do tego, który mam na paznokciach. W sumie to wstyd pokazywać te paznokcie, już mam takie odrosty, że muszę się w końcu zabrać za te paznokcie. Ok, także jeśli chodzi o Rossmanna, to by było wszystko. Jeden produkt, który upolowałam ostatnio w TK Maxie, byłam na zakupach ubraniowych. Jest to podkład w sticku z Hourglass i on kosztował w TK Maxie chyba 40 zł, a nawet może niecałe 40 zł. Jest to kolor bardzo ciemny, ale widziałam, że kiedyś na kanale Maxineczka pokazywała, że używała tych właśnie podkładów w sticku w ciemnych brązowych kolorach do konturowania na mokro. I dlatego sobie ten produkt wzięłam, żeby go w ten sposób przetestować. Te produkty z TK Maxa, no to wiecie, różnie z nimi bywa. Czasem jest tak, że kupimy, a w domu się okazuje, że są wymacane, że są po prostu jakieś stare, ale ten produkt akurat był w dodatkowym takim plastikowym opakowaniu, więc stwierdziłam, że zaryzykuję, wzięłam i okazało się, że jest nowy, niemacany, także będę niedługo go testować w formie kremowego konturowania. Dwa produkty z Biedronki. Mam tutaj zestaw gąbeczek, wzięłam sobie gąbeczki z Nuki. Jest tutaj mała gąbeczka i dwie duże i one są chyba takie klasyczne, okrągłe. Ten zestaw kosztował coś koło 12 zł. Wzięłam sobie te gąbki, żeby mieć tak po prostu na zapas, w razie gdyby jakaś tam już była nie do użytku i musiałabym ją wyrzucić. Myślę, że 12 zł ok, chociaż ja nigdy gąbeczek z Biedronki nie testowałam, więc nie wiem, jak jest z jakością, na pewno dam znać. I wzięłam sobie jeszcze kule z BeBeauty i one były bardzo tanie, chyba były w promocji za 7 albo 8 zł. Mamy tutaj 6 sztuk i one też są w pojemności 50 gramów, także wielkość jest taka sama jak tych kul z Manufaktury Piękna. I mamy tutaj zapachy mango, mamy tutaj kiwi oraz blueberry, jagoda. Także jak coś, kule w Biedronce też można znaleźć. Jak byłam wczoraj w Rossmannie, to weszłam też do Drogerii Natura i złapałam sobie, słuchajcie, maskę z Biowaxu. Jest to maska intensywnie regenerująca do włosów zniszczonych. Wersja z opuncją oraz z mango, z olejem z opuncji oraz z mango. Ja bardzo lubię tą maskę z octem jabłkowym i ten szampon, uwielbiam. Ostatnio w ogóle nie mogłam tych kosmetyków dostać. Wydaje mi się, że były w Super-Pharm, chyba w Hebe były w promocji, ale były wyprzedane, a jeszcze w Contigo. Chciałam ostatnio zamówić z Contigo, też były wyprzedane. Także stwierdziłam, że wezmę sobie tą maskę, no i ją po prostu przetestuję. Ona była chyba też w jakiejś promocji, bo wiecie, ja jestem Grażyna biznesu, jestem cebularz, także kupuję tylko w promocjach. I jeśli chodzi o takie tańsze kosmetyki, mam jeszcze coś z Cocolity i zaraz przejdziemy sobie do Sephory. Z Cocolity zamówiłam sobie nowy krem z Paese i to jest krem Glow Morning, rozświetlająco odmładzający. I mamy tutaj 95% składników pochodzenia naturalnego. Mamy tutaj porządny szklany słoiczek, pojemność jest duża, bo to jest aż 50 ml.
Jeśli chodzi o skład, mamy tutaj wegański kolagen, wodę kokosową, olej jojoba, ekstrakt z mango, naturalną betainę, oleje z pestek brzoskwini oraz pochodne kwasu hialuronowego i ekstrakt z drożdży. Także jest tutaj sporo fajnych składników. Krem nie jest tani, bo on kosztował chyba ponad 60 zł, ale powiem Wam szczerze, że jak go zobaczyłam gdzieś tam na Instagramie, zobaczyłam go w internecie, to się bardzo mocno zainteresowałam, bo kiedyś kupowałam sobie te bazy z Paese, takie nawilżające pod makijaż i one mi się super sprawdzały, więc stwierdziłam, że to może być właśnie fajny krem pielęgnujący plus fajna baza pod makijaż. Kupiłam sobie jeszcze trzy kosmetyki z Bourjois z serii Healthy Mix. Ogólnie chciałam sobie kupić tylko podkład, bo dawno go nie miałam, wiecie, chciałam do niego wrócić, ale pomyślałam, że fajnie by było zrobić może odcinek z tymi kosmetykami, przetestować całą serię kosmetyków Healthy Mix, dlatego że ja nie miałam nigdy ani pudru, ani korektora, więc doszłam do wniosku, że wezmę te trzy rzeczy i po prostu zrobię film, przetestujemy, zobaczymy, sprawdzę, czy ten podkład jest tak fajny, jak był kiedyś, bo to był kiedyś mój ulubieniec, no i zobaczymy, jak się sprawdzą te dwa pozostałe produkty. No dobra, to przechodzimy sobie do Sephory, no i tutaj trochę poszalałam. Ostatnio była fajna promocja, pod koniec października była promocja na Halloween i było 23% rabatu bez wykluczeń, także wchodziła Huda, wchodziła marka Fenty Beauty, wchodziło wszystko i okazało się jeszcze, że wchodzi też kalendarz Sephora Favorites. Ja ten kalendarz kupuję co roku, ale powiem Wam szczerze, że w tym roku jak on wyszedł i zobaczyłam cenę 595 zł, to stwierdziłam, ok, kupię, bo co roku te kalendarze naprawdę mi się super sprawdzają, mają super zawartość i opłaca się te kalendarze kupić, ale doszłam do wniosku, że tym razem czekam na promocję i planowałam kupić ten kalendarz po prostu na Black Friday. A okazało się, że ten kalendarz wchodził ze zniżką 23%, także go sobie zakupiłam, mam go tutaj. I myślę, że otwieranie tego kalendarza wrzucę Wam po tym filmie, bo już nie mogę się doczekać, aż ten kalendarz otworzę. Także podejrzewam, że jutro będę ten film nagrywała, że pojawi się po tym filmie, czyli we wtorek w przyszłym tygodniu. Więc jak jesteście ciekawi, co się znajduje w kalendarzu adwentowym Sephora Favorites 2021, to już teraz zapraszam Was serdecznie na odcinek, który będzie we wtorek. Przechodzimy sobie do reszty moich zakupów. Zrobiłam dwa zamówienia. Pierwsze zamówienie zrobiłam właśnie z tym kalendarzem pod koniec października i skorzystałam ze zniżki 23%. A drugie zamówienie robiłam 1 listopada, bo weszła nowa kolekcja Huda Beauty, ale zaraz do tego dojdziemy. Jeśli chodzi o pierwsze zamówienie z tą zniżką, to wzięłam sobie gąbeczkę. To jest gąbeczka z Make Up For Ever z serii Watertone i tą gąbeczkę polecała mi koleżanka. Mówiła mi, że jak ona ją przetestowała, to nie kupuje nic innego i choć ta gąbka jest droga, to jest naprawdę warta tych pieniędzy, dlatego że jest jakby super wydajna. Bardzo długo utrzymuje się w dobrym stanie, ona ją pierze, używa jej non-stop i nic się z tą gąbeczką nie dzieje, także stwierdziłam, że ją kupię. Ona kosztuje w cenie regularnej około 70 zł, no ale wiecie, 23%, jeśli chodzi o takie droższe kosmetyki, to jest naprawdę bardzo duża zniżka. Także przetestuję. Wzięłam sobie też coś, co chciałam już wcześniej kupić, ale stwierdziłam znowu, że poczekam na jakąś większą obniżkę.
Jest to Glowish by Huda Beauty, puder prasowany z tej serii Luminous, czyli ten rozświetlający. Ja sobie wzięłam kolorek 03 Light i będę go z Wami testować na kanale. Wzięłam sobie też konturówkę z KVD, jest to konturówka Everlasting Lip Liner w kolorze Lolita 2 i ten produkt również polecała mi moja koleżanka. Już nie raz, nie dwa mi o tej konturówce wspominała, a ja uwielbiam konturówki z Huda Beauty i choć są drogie, to moim zdaniem są rewelacyjne jakościowo i warte swojej ceny. Dlatego doszłam do wniosku, dobra, wydam troszkę więcej, jest teraz ta obniżka i kupię sobie w końcu tą konturówkę Lolita 2 od KVD, bo naprawdę przepięknie wyglądała u mojej koleżanki na ustach. No nie raz, nie dwa, zachwycałam się tym, jak ona wygląda. Już ją testowałam, raz miałam ją na ustach i powiem Wam, że ona jest przepiękna. Kolor jest bardzo ładny, taki bardzo niby uniwersalny, ale też unikatowy, bo on jest trochę różany, trochę brzoskwiniowy. Naprawdę przepiękny. Jest bardzo mocno napigmentowana, kremowa, komfortowa, utrzymuje się super długo, ale nie rozmazuje się, nie rozlewa. Także rewelacja, bardzo się cieszę, że się skusiłam. I ostatni produkt z tego pierwszego zamówienia jest to gąbeczka od Huda Beauty i nad tą gąbeczką się bardzo długo zastanawiałam. Ostatnio w ogóle mam taką trochę gąbeczkomanię, testuję bardzo dużo gąbeczek do makijażu, i tych tańszych, i tych droższych. No i stwierdziłam, że jest ten rabat 23%, w końcu kupię tą gąbeczkę i ją przetestuję. Więc myślę, że będę ją testowała w filmie z testem tego pudru, no i zobaczymy, jak te kosmetyki się sprawdzą. No i moje drugie zamówienie z Sephory jest to paletka Huda Beauty z serii Rose Quartz, czyli ta najnowsza kolekcja. I powiem Wam szczerze, nie planowałam tej palety kupić, nie planowałam kupować nic z tej kolekcji. Zaczęłam się nad tym zastanawiać po tym, jak nagrałam dla Was film z testem palety Eveline Shocking Nudes. Tam wspominałam Wam, że ma wyjść niedługo jakaś nowa kolekcja od Huda Beauty. I jak nagrałam ten film, to weszłam sobie na Instagram Hudy, zaczęłam przeglądać makijaże z użyciem tej palety, zaczęłam przeglądać swatche, no i powiem Wam, że kupiła mnie ta paleta, po prostu mnie kupiła. Jeśli chodzi o kolory, to przyznam się szczerze, to nie są do końca moje odcienie, bo tutaj mamy róże, tutaj mamy fiolety i mamy tutaj delikatne szarości. Paleta wygląda tak. Powiem Wam szczerze, że jak zobaczyłam makijaże na oczach, wiecie, modelek, to stwierdziłam, kurczę, no to jest coś, czego ja szukałam, czego nie mam w swojej kolekcji, a chciałabym mieć. I jeśli chodzi o palety Hudy, to mam tylko dziewiątki. Jak wychodzą te nowe dziewiątki, to zawsze się na jakąś skuszę, a jak wychodzą te duże, to zawsze stwierdzam, nie, to nie dla mnie, trochę za droga ta paleta, ale z drugiej strony mamy tutaj tak naprawdę połączone dwie dziewiątki, więc cenowo wychodzi tak samo. I doszłam do wniosku, że w końcu skuszę się na tą osiemnastkę, na tą większą paletkę. Porównam ją też jakościowo do paletek dziewiątek, będę miała porównanie, jak te cienie się do siebie mają. Oczywiście test tej paletki będzie niedługo na kanale. Myślę, że w przyszłą sobotę postaram się ją przetestować jak najszybciej, bo bardzo, bardzo jestem jej ciekawa. Szata graficzna przepiękna, tutaj wszystko jest w moich klimatach. Tak jak mówiłam, niby nie do końca lubię róż, nie lubię się za bardzo w różowych makijażach, ale powiem Wam, że ta paleta naprawdę jakoś tak bardzo do mnie przemawia. Ta kolorystyka niby nie moja, ale jest ona tak przepiękna, że bardzo się cieszę, że ją kupiłam. Na żywo wygląda jeszcze lepiej niż na zdjęciach. Mamy dodatkowo przepiękną szatę graficzną, taki wiecie, kamień właśnie inspiracja różowym kwarcem. No to wszystko wygląda niesamowicie. Także niby jest to drogie, ale no płacimy za to, że wygląda to przepięknie i mam nadzieję, że płacimy też za super jakość cieni. I z tej kolekcji kupiłam sobie jeszcze balsam. Jest to Huda Beauty Silk Balm Rose Quartz. I tutaj mamy proszek z różowego kwarcu, także jest to taki bajer. Formuła to klasyczny Silk Balm, ale mamy tutaj delikatnie różany kolor i mamy właśnie, powiedziałabym, takie delikatne drobinki. No to jest może właśnie efekt tego proszku z różowego kwarcu. Mam ten produkt dzisiaj na ustach i powiem Wam, że jestem w nim zakochana. Nie wiedziałam tak na 100%, czy ten produkt będzie wart swojej ceny, bo jeśli chodzi o ten klasyczny Silk Balm, to powiem Wam, że no on wygląda jak taki zwykły, przezroczysty błyszczyk. Może ma fajną formułę, taką gęstą, treściwą, ale nie daje jakiegoś spektakularnego rezultatu. Tak ta wersja, powiem Wam, że bardzo mi się podoba. Wczoraj przyszło do mnie zamówienie z Sephory i jak otworzyłam tą paczkę, to od razu zaczęłam testować ten Silk Balm i powiem Wam, że używam go non-stop, cały czas, po prostu chodzę i tylko sobie dokładam tego produktu. Jeśli chodzi o ten klasyczny, to muszę przyznać, że był bardzo wydajny, bo mam tutaj jeszcze sporo tego produktu, a używam go dosyć często. Ostatnio w ogóle bardzo się z nim polubiłam. Jeśli chodzi o ceny, to nie chcę tutaj się jakoś bardzo rozwodzić, bo to jest kwestia bardzo indywidualna. Jedna osoba powie, że 100 zł to jest dużo jak za błyszczyk, druga powie, że to jest bardzo dużo, a trzecia powie, że to jest cena ok. Także w mojej ocenie ten błyszczyk jest dosyć drogi, jak dla mnie jest dosyć drogi, ale muszę przyznać, że wygląda na ustach przepięknie i jestem oczarowana tym efektem. I muszę przetestować ten błyszczyk z jakimiś konturówkami i zobaczyć, jak to będzie wyglądało, ale moim zdaniem ta wersja Rose Quartz jest bardzo, bardzo udana. Na koniec chciałam Wam jeszcze pokazać paczkę od marki Lirene, którą dostałam dosłownie dzisiaj. Przed chwilą kurier mi ją przyniósł. I są tutaj podkłady City Matte. Mam 5 kolorów i test oczywiście będzie na kanale, myślę, że w przyszłym tygodniu. Dostałam maila od Lirene z zapytaniem, czy chciałabym przetestować dla Was ten podkład. Zgodziłam się, bo nigdy go nie miałam, nie znam tego produktu, także pomyślałam, że fajnie będzie, jak przetestuję go dla Was, zobaczymy, czy jest fajny, czy nie fajny i po prostu ten test będzie na kanale. Jeżeli ten filmik Wam się spodobał, zostawcie koniecznie kciuka do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło. Dajcie znać w komentarzach, na które testy czekacie najbardziej. Ja nie ukrywam, że najbardziej interesuje mnie paleta Huda Beauty Rose Quartz. Jak nie chciałam kupować tych dużych palet, no to wiecie, nie widziałam ich na żywo, bo ja zazwyczaj nie jeżdżę do Sephory, tylko po prostu robię zamówienie online, więc jakoś tak nie byłam zachwycona tymi paletami na zdjęciach, ale powiem Wam, że jak tą paletę zobaczyłam na żywo, no to się w niej zakochałam. Jeszcze jej nie przetestowałam, ale to, jak ona wygląda, to jest po prostu majstersztyk. Jest przepiękna. Jeszcze Wam raz pokażę kolorki. No tutaj naprawdę widać, że to będą unikatowe błyski. Jeszcze nie swatchowałam tych cieni, ale widać po prostu w opakowaniu, jakie one mają teksturę. Te błyski są bardzo wielowymiarowe, takie różnodrobinkowe. No mamy tutaj ten cień taki galaretkowy, żelkowaty.
Co mnie nie do końca cieszy, ale jak już ten cień jest w palecie, to będę miała okazję go przetestować i oczywiście porównam go do cienia tego właśnie żelkowego z palety Eveline Shocking Nudes. Bo jak wspominałam wcześniej, Eveline wypuściło ostatnio paletkę inspirowaną paletą Huda Beauty, no i tam jest taki mokry cień, który dla mnie jest bardzo słabym produktem. Zobaczymy, jak będzie z oryginałem. Także czekajcie, niedługo testy, recenzje, będzie dużo ciekawych filmów na kanale. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to oczywiście zachęcam, żeby być ze mną na bieżąco. No i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!